Them titties and let's get fucked.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hurtworlda. Tym razem przedstawiam kolejną mapę, którą jest CS:GO.
Waar zijn jullie?
Mapka z CS:GO Italii.
Kom naar het ene huisje helemaal links.
Kurde, to jakieś typki.
Kom naar het huis helemaal links.
Zamknij japę.
Die gaan we overnemen.
Gin. I jest to dokładna mapka przeniesiona z CS:GO. Może ciut inaczej zrobiona. O, tak sobie możemy zbierać rzeczy i się po prostu strzelać z graczami, także zabawa jest fajna. Jak ktoś lubi PvP, to może się fajnie pobawić tutaj. Jak widzimy, graficznie to jest bardziej z 1.6, ale i tak fajnie wygląda. Możecie sobie pograć, link wam dam w opisie do tego serwera. Jest to serwer Deathmatch. Jak widzimy, szczegóły są nawet fajne. O, dostał. Spokojnie, zaraz coś ustrzelę. Żebym jeszcze umiał strzelać. W sumie mógłbym z pierwszej osoby, ale... Dobra, buła. Gdzie? Dobra, buła. A fajnie, bo się niesławności nie dostaje. Więc mi nie będzie wypadać.
Dit is bullshit!
Dostał pedał. Kurde, no zabił mnie jakiś pajac z dzidy. Muszę znowu szukać jakiejś fajnej broni. Ale od razu przejdziemy się tutaj, zobaczymy, czy dokładnie jest taka sama. Trochę w CS:GO grałem, więc 1.6 też, ale znowu mamy dzidę. To jest to przejście, no tak, dokładnie taka sama. To powinno być wejście na górę zaraz.
Easy man.
Jest. Także mapka bardzo fajna. O, mam item. O, pompa. Teraz trochę pozabijam.
Kom naar het huis.
O, tutaj mamy gościa z łukiem. Gdzie ten pajac?
No wiem, oddam.
Ej.
No.
O, jeszcze snajperka. Mogę na dystans ich brać. Dobra, tutaj mamy kolegę. Chodź. Są tu jakieś fragi? O, cześć. No, czemu nie mogę go trafić? Dobra, dostał. Chwila, załaduję sobie. O, tutaj mamy dwóch. Żeby mnie nie zabił. Nie ma. Porobieni. O kurde. Ten ma karabin. O! Nie mam załadowany.
Kurde, ile ten ammo miał. Ale spoko, odkujemy się. Szkoda, że nie można sobie tabeli zobaczyć z fragami. <laughs> Dokładnie jak w CS-ie. Ale mówię, jak ktoś chce sobie zrelaksować, postrzelać trochę, to bardzo fajna mapka. Serwer właśnie dam wam w opisie. Dawaj. O, jeszcze łuk dostałem. Zobaczymy, czy ustrzelę z łuku. Nie, nie ustrzelę nawet nieruchomego typa. Dobra, uszczeliłem. Ja to jestem dobry. Gdzieś jest typo. Idę tam. O kurde! Faktycznie był. Z AR-ką automatyczną. W sumie automatic rifle. Pewnie stąd. Dobra, dajcie mi jakąś broń.
Double kill, bitches.
O kurde, jeszcze banda dziesięciolatków. O, jest broń. Jest pompa.
Emerald says suck my thing.
Jest pompa, jest impreza. Kto do mnie strzelał? Ja ci tu postrzelą, ty pajacu.
Hey, bitches.
Ty co? Nie ma takiego bicia. Dawaj jeszcze item. Co ty robisz? Gościu. Gościu. Moja winiarnia.
Hurtworld
Nie ma. Bronię winiarni. To jest mój cel. Tu się itemy fajne respią. Tylko nie dla mnie. No ale tu strzelają. Dobra, zrobimy wyskok. Tu jakiś pedał się nie skampił? Nie, o łuk mam. W sumie wolę pompę. Cześć. A ty co? Rzuć w matkę, śmieciu. O. Kolejni do zabicia. Co wy tak tylko z tymi dzidami latacie? Co mnie... Wow. Ale mi fajnie głowa ugrzęzła. Szkoda tylko, że umarłem. O, pistolet mam na spawnie. Gdzież ty, ja ci tu poszczelą, śmieciu. Spokojnie. Mam go. Jeszcze drugi. Wolę w sumie z drugiej osoby strzelać. Albo z pierwszej.
Hehe, ciota. Chciałem w końcu znaleźć automatyczny karabin. O. A ty z tym młotkiem co tu robisz? Aha. Minę mi dałeś. No można i tak. Bot Frank. Nawet się nazwał jak boty z CS-a. A ty co? Słaby jesteś. Dawaj, pizgaj się. Czekaj, ja ci rzucę. Łapej. Dobra, nie rzucę ci jednak. Nie chcę, kłamałem. No nie rzucę, no zostaw mnie. Elo?
Fuck you.
Elo? Idę po miecz. Mina. Macie złamasy. No jeszcze pistolet dostałem. Poczekam, aż tu ktoś przyjdzie. Skąd on strzelał? Mam czarny ekran. Nawet nie widzę. O! Bo ktoś mi wybuchł na minie. Dobra, jeden zabity. A dupę sobie tą AR-kę teraz śmieciu. O, to nawet polski serwer jest, nie wiedziałem. Taki szkop gra. Ciekawe, po ilu daje ten pistolet, bo ja bym chciał od razu.
Yeah, that was good.
A ty co? Przeładuj mi to. No, quickscope. Quickscope dostał. No i trafił w głowę cwel. Dobra, zaraz się odrodzę. Dawaj pistolet mi. Nie mam czym bić. Chociaż pistolet.
Come my shotgun. I got my shotgun.
O, co to? Może być. Taki pistolet też może być.
Yo, yo, yo.
Jak najbardziej jestem za. Jakieś chińskie. Co to ma być? Co ty tu robisz? Ty? O, nie ma takiego łażenia. Tu sobie będę stał i zabijał ich. O, tutaj. Jakie buły lecą. No skill, no to jest skill, nic innego. Tu się skampię. Poczekam na pajaców, jestem kamper. Chodźcie. Idzie. Buła. Nawet nie wiedział, skąd tak go pierdzielnęło. Wszystkie zęby mu wypadły. Kolejna buła. Mówię, no jestem snajper zawodowy. Co ty tu robisz, kolego? Proszę stąd iść. O ty śmieciu. Przyjdę tu. Skąd wiedział, że tam jestem? No niemożliwe, no.
Dobra.
Gast!
Damn.
O kurde, szkopy.
Zeg dan dat je eraan komt.
Czas uciekać.
Ja, die gast heeft geen mic. Alleen de Skype.
Hitlerjugend!
Ik ben nog bijna ook dood. Ik ben nog bijna dood door die kutboog ook.
Oké.
Hitlerjugend! To koledzy. Ja go pierdzielnę z tej dzidy. A dupa.
Serieus man.
Teraz mogę co najwyżej z pięści lać. A nie, mam tu włócznię. Podnoś to.
Kut, sorry.
Co za ciota.
Zeg als je komt.
Mogę mieć dwie? Nie, ona jest jakaś wrośnięta. Uuu. Dawaj szczelbę. Proszę mi dać szczelbę. No to nie jest strzelba, panie. O, jakiś typek. Ale w sumie to jest fajna, fajna miejscówka do kampienia. Co mogę kampić i zabijać. Idę po ten mieczyk.
Zeg als je komt.
Ja, oké. Ik kom eraan.
Albo mu no-scope'a wywalił.
Zie ik, zie ik, zie ik. Kom, kom, kom.
No-scope'a, kaskope'a.
Fucking hell.
Komt er een, komt er een.
Tu gdzieś ten pedał jest.
Bartek is in. Zijn Reiner.
No jak on przeżył? Dostał 3 razy w plecy. No ty co, brudasie?
Bliet, сука, блядь.
Fucking hacker.
Fuck you, Deutschland shit.
Weg, hè.
Ga je zelf poepen, jonge hond.
Hitlerjugend, fuck you.
Ik ben er.
Idź tam truskawki zbieraj.
Joep.
Hitlerjugend shit. A, teraz nie słyszą po śmierci, zapomniałem. Idę po broń. Proszę mi dać broń, taką fajną broń. Nie chcę mi się z tego bić.
Ik ben bij.
O.
Zezol, zezol, jebany zezol.
Nice, ik ga nu naar shotgun.
Hitlerjugend, ryj tam.
Fuck you met je Hitler.
Deutschland Schweine. Pieprzone szkopy. Dobra. Zabiję jeszcze tego szkopa i myślę, że na tyle skończymy odcinek.
Hier, achter je, achter je. Ik ben hier.
Sami będziecie się mogli sprawdzić. Na tej mapcie.
Fucking hond, ik heb bommen onder de plaatsen.
No zamknij ryj! Klaus, ty synie Hitlera. Nie no, ja go muszę zabić. Jak ja go nie zabiję, to ja nie wychodzę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków z mapek,
Dan daar en dan zijn we veilig daar.
Je kan niet via hierin.
to zasubskrybujcie kanał
Ik heb nu een shotgun.
Сука, блядь!
Ah, fuck yourself.
i zlajkujcie film. Czemu? Michał. Dobra, na tym skończymy odcinek, także jeśli się podobało, to zostaw kciuka w górę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcineczkach.